40. Warszawski Festiwal Filmowy, wielka gala otwarcia. Moim gościem, moim i Państwa gościem jest redaktor Mazurek. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Mistrz szermierki na pięści Jerzy Kulej, o nim dzisiejszy film. Pan jest mistrzem szermierki na słowa.
A pan każdemu tak kadzi, który przychodzi?
Tylko najlepszym dziennikarzem.
Aha, jasne.
<laughs>
To jest strasznie ciężka robota dziennikarza, nie? Znaczy ja mam łatwiej.
Myślę, że coś pan o tym wie.
Ja mam łatwiej, bo ja jestem złośliwy wobec nich, a pan musi mówić, że są najlepsi i jeszcze udawać, że pan w to wierzy. To jest dopiero...
No tak, ale pan ciśnie polityką. Ja mam tą okazję, że nie muszę rozmawiać.
Oglądajcie ten film. Fajny film był. No.
Oglądajmy film Jerzy Kulej, Dwie strony medalu.
Tak, i podobał mi się, właśnie mówiłem Ksaweremu Żuławskiemu, że to jest taki film, że sobie pomyślałem, co tam jest do oglądania.
Podobał się.
No, wiadomo, kto się interesuje choć trochę sportem, dwa złote medale, no taki bokser, no. Nikogo nie zabił, nikogo nie pobił, nic tu nie ma, ale jednak właśnie świetny film, świetny film, naprawdę.
Historia jest głębsza.
Znaczy, bardzo fajnie się to oglądało.
Czy jakoś przypomina panu to lata młodości może?
Ta, jasne, że niby co, że oglądałem... Nie, nie jestem aż tak stary, żebym pamiętał 68 rok.
Rozumiem.
Chociaż nie, cofnijmy to. Jestem tak stary, tak, byłem starszym kolegą Kuleja.
<laughs> Okej. Nie pierwszy raz widzę pana redaktora na festiwalu. Rozumiem, że to jest jakaś miłość dłużej trwająca.
Nie, bo ja cały czas... Nie, bo ja liczę na to, że wreszcie pokażą Bolek i Lolek na Dzikim Zachodzie.
Dobrze, w takim razie zwracamy się z uprzejmą prośbą do dyrekcji festiwalu.
Tak, to był najlepszy film, jaki pamiętam, więc ja bym bardzo prosił, żeby on wreszcie się pokazał na festiwalu. On go wygra po prostu. Oni dlatego go nie dopuszczają, bo wiedzą, że on zakasuje wszystkich.
Aha, czyli to jest jakaś zmowa właściwie.
Moim zdaniem jest to spisek.